Witajcie, z tej strony RockFlygame, wracam po, do nagrywania po jakimś tam długim czasie, po roku w sumie. I wracamy do serii z Minecrafta. Przygoda, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to będzie znowu seria na pięć odcinków, czy na jeden odcinek, czy już na więcej, zobaczymy. Napiszcie też w komentarzu, jak mnie słychać, bo zainwestowałem bardziej w mikrofon. I teraz tak.
No nie no.
Właśnie jesteśmy tutaj w większym gronie.
Ała!
Mojrek.
Yo.
U Mojka też się coś za niedługo powinno pojawić, nie wiem, czy ten, czy jakieś, coś tam, jakieś Pokemony, czy coś, ale, ale zapraszam.
Jak Ola będziesz montować, to mogę.
Mogę ci, ja, ja ci mogę montować, jak chcesz.
No dobra. Tak, to
Dobra, i w skrócie tak. E, zapraszam na mojego Kika slash RockFlygame i na Kika Mojrek, Mojrusek trzydzieści, albo tam na opisie link, Mojrek trzydzieści, na opisie link na nasze Kiki.
Mojrek trzydzieści.
Ze mną jeszcze jest Ola. Gdzie jesteś?
Siema, za tobą.
Tutaj. Ola, Elmo,
Hej.
no i Wojtek.
Tu.
Nie ma.
<chuckles>
No i w skró- no i w skrócie będziemy sobie na razie luźno grać Minecrafta.
Ja ja
Na razie mo- mogę wam powiedzieć, że mamy, mo- mamy tylko pluginy na skiny, żeby było widać, i mamy skiny na trikapi-, na plugin na, na Treecapitatora, jakby coś chcieliście dodać, to możemy dodać.
No a... A, aż mi się...
Także no.
I dobrze ci tak.
To my idziemy szukać początku, początkowych itemów, nie? Robić. Nie wiem, od czego
No,
O, nic nie wiemy o.
zacząć.
<unintelligible> Idę się utopić.
I, i piszcie, jakby chcieliście jeszcze jakieś w sumie rzeczy.
Ona mnie bije.
Rzeczy? Rzeczy.
Dwa serduszka.
Gry w sumie.
Ała!
I nie, nie, nie traktujcie tego jakoś, ten odcinek tak bardziej poważnie, bo to jest pierwszy odcinek po powrocie.
Nie mogę. Raz mnie walnie, ja przysięgam, kuźwa.
I jak coś będzie nie pasowało, to po prostu to poprawię i no. Także my na razie zdobywamy początku, w sumie jak to się, <laughs> na samym początku Minecrafta zdobywa się pierwsze narzędzia
Let's go.
i, i można potem powoli iść.
gdzie tu jest?
Skupimy, my w tej serii skupimy się bardziej na,
Gdzie to jest drewno? No geniusz.
na drzewach.
Wszędzie?
No bo dwa już widziałem, tylko
<chuckles> Na drzewie jest drewno.
No geniusz.
gdzie? Na drzewie?
W skrócie, skupi, w skrócie skupimy się na początku na tej serii, nie wiem czy na takiej, można powiedzieć, luźnej gierce, potem powoli pójdziemy do Netheru, ble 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 i takie p.
Na drzewie?
Pewnie.
Jej.
Żeby, żeby nie było, że coś tak jest.
Jaki ucieszony.
Widziałem drewno.
I tak, odcinki po-, powinny, tak, odcinki są zaplanowane, żeby się pojawiały co wtorek albo piątek.
Przestaniesz mnie bić?
To się okaże.
To mnie nie będzie.
Czemu tu jest już deska?
Ale to co? Co nie będzie?
To mnie nie będzie.
Ale czemu?
No bo przecież ja nie mogę w tygodniu.
Ale... Ola, ty nie skumałeś rzeczy.
Mi chodzi, że odcinki będą się pojawiały w takim czasie, ale nagrywać będę je dzień przed.
No, no dobra.
Dobra. Musiałem już...
Poniedziałek.
Co? Jak poniedziałek?
A ktoś ka... A dobra.
Dobra.
Kamień? No wykop se.
Mm.
Wykop traw.
Tak.
Dobra. Muszę zrobić więcej tego drewna, bo... I nie pytajcie, czy mam jeszcze świąt-, świątecznego skina, ale... No.
Nie chciało mu się zmieniać.
Święta to...
No, zap-, nie, że nie chciało. Zapomniało mi się zmienić.
Ej, święta są codziennie, co nie?
Tak, powiedzmy. Chyba Dzień Dziecka.
Nie chciało mi się skina zmieniać.
Dnia dziecka to też nie ma.
Troszkę mi, jak kopię, wybiela łapę. Ciekawe.
Myślisz, że mi nie wybielała łapy?
Muszę...
Że...
No właśnie, muszę chyba ustawić in...
To się posmaruj czarną farbą i będziesz czarną miał.
Nie chcę mówić.
Będę musiał sobie ustawić tego. Y, albo i-, albo inny ten, ale teraz chyba nie widać. To jednak nie będę musiał sobie
Żabę znalazłam.
ustawiać innego. Dobra.
By się przydało.
Co? Się przydało?
Jedzenie.
A.
E, ja zbieram. I mam już zrobiony piecyk, więc jak chcesz, to mi dawaj.
Teraz pytanie, czy my posta-, czy my będziemy, będziemy robić coś takiego jak osobne domki, czy po-, zamieszkamy po prostu w jednym wielkim, jebniętym domu?
E, kto se chce z kim mieszkać, to se mieszka. O, tyle powiem.
A czy nie, bo bardziej chodzi o to, że jakby było tak, że każdy miałby sw-, e, swoje surowce, albo po prostu
Jakby możemy zrobić tak, żeby mieć po prostu osobne domki, ale te same surowce po prostu.
Albo zrobić sobie domki tak niedaleko siebie bardzo.
Można tak, można tak zrobić, tak szczerze. Kurw! Przepraszam. Family, family friendly content.
Tak, bardzo.
Bardzo.
E, I ogólnie to może być teraz śmieszne, ale pozdrawiam wszystkich, kto to teraz oglądają z mojej pracy.
Wiesz.
Pozdrawiam.
A. <chuckles>
Bo nie wiem, czy ktoś to zobaczy, ale pozdrawiam serdecznie.
Może. <laughs>
<laughs>
Ja pierdykam.
Pewnie macie bekę, ale co mam bekę? Dobra, gdzie jesteście? Teraz, gdzie wyście...
Ja chodzę i zbieram drewno.
O kurwa, gdzie... Dobra, to jest to, że fajnie widać teraz na tym pasku, gdzie nie więcej jesteście, ale...
Ej, a wiesz, najlepsze...
Widzę, że ktoś, nie wiem, kto jest niebieski, ale wiem, że ta osoba jest w pizdu.
No ja.
Ej, ej, a my gdzie my nie jesteśmy, co nie?
Nie, ja widzę już kogoś nick. Jak się, jak, jak, jak jest ten zoom?
O, Wojtek.
Jak jest zoom?
Pod C.
Nie ma tu zooma.
Ale nie,
Nie, pod C jest.
To nie ten,
bo jest, op-, jest,
U mnie, u mnie ty, u mnie ty
ty nie grasz na modach.
ale jest Optifine.
jesteś niebieski.
Pod C.
Wojtek jest biały.
A Optifine, no to na Optifine.
Czekajcie, widzę, bo jestem...
Tak, ty jesteś biały.
O.
Ciesz się.
Skąd wiesz, kto jest kim?
Opcje, control, skybuilds.
No nie widzę. No bo widzę. Jestem przed Adamem, kropkę niebieską mam na środku.
Na C. Dobra.
Ej, bo stoi dosłownie pode mną, nade mną.
Tak, to jest wilk. To jest kuwa. Zdjąłem do wilka, pozdrawiam cię. Dobra. E, czyli tak. Tam.
A Wilko mówił, że go nie wiedzie. Mhm.
Tak, wiem, pisał mi.
O, zapomniałam ci go podsumować.
Pisz, na, na, napiszcie też, czy chcielibyście odcinki z, tak, odcinki z innych gier.
Mhm.
Na pewno będą.
Bo jest taka szansa, że powrócimy może z Olą z jedną starą serią.
Jaką, jaką?
O, e, te wagoniki!
No jest taka szansa.
Tak!
Ale czy się to będzie opłacało, zobaczymy, co tam się to zmieniło. Bo nie graliśmy.
No bo w sumie są praktycznie tylko rebirthy do zrobienia.
No właśnie.
Jakie znowu wagoniki?
No, mieliśmy taką, taką, taką serię.
Byś oglądała, byś wiedziała.
Taką serię mieliśmy, którą nagrywaliśmy. I, ta, i to jest chyba jedyna seria, która doszła do końca.
Bez kitu.
Na moim kanale. To jest wyczyn. Dobra.
No widzisz.
Na razie to, to ja zbieram to drewno. I musimy po prostu znaleźć potem, jak to się nazywa? Miejsce gdzieś.
To.
Kocham cię.
Ciebie też.
A, dostałem skurcza.
Ha.
Nie wiem, Ola, Ola próbuje się podpisać pod to, że jakby jestem zajęty, bo na większości odcinkach zawsze tak gada.
Bez ki- Bez kitu.
No. No to się nie będę odzywać.
Odzywaj się, tego ci mówię.
Dobra, mam już drewno, ale no, gdzie wy jesteście teraz?
Sobie sosną jestem.
Dobra. Bo żeby się nie oddzielić za daleko, bo już tak. Olafa teraz widziałem przez chwilę. Was już zaraz w ogóle nie widzę na tej mapce. O, teraz kogoś tam widzę.
Ja widzę trzy osoby. Fioletowy, żółty i niebieski.
Ja tego fioletowego widzę.
Nie, nie, Elmo jest biała.
Dobra, widzowie.
No to nieźle.
E, w skrócie to tak. Jak coś się okaże, coś tam będziemy, już się znajdziemy albo coś, to pewnie wy zobaczycie to.
Od drzewa się ścina tako fajnie.
No tak, mówiłem, dodałem Trikapitora. Także no, w sumie jak coś się będzie ten działo, znajdziemy się, to dam znać.
Nie zbierajcie. Fajne to.
Tak.
Dobra, widzowie, czekajcie, jest w sumie... Nie, w sumie jeszcze trzydzieści siedem minut materiału, to można po, po, pójść gdzieś tam. W sumie, jakby pójść zrobić coś takiego? Gdzie wy jesteście? Dobra, Elmo, gdzie, gdzie chcemy to budować?
Czekaj, bo aktualnie przepalam żarcie.
Dobra, aktualnie jednak nie tutaj.
Nawet... Uważaj, zombie idzie!
Wiem. Szkieleta mam koło siebie już.
Kret.
Wywalaj z tymi rotem proszami. Przepraszam widzowie.
Łap.
Miłego gotowania.
Wezmę sobie taki jeden stek, bo sobie coś...
Zaśpiewaj skoro ale ty fajny.
Dobra, widzowie.
Załóż ten jeden piecyk.
Eee, tak.
Wy tam macie chill, a ja tu walczę z wiedźmami.
To bogaty. <laughs>
Kopałem.
Wrócę ze strzałami.
Ale mi chodzi, że węgiel.
Ajajaj. Oj, oj.
No węgla to mam jeszcze stak.
No. Dobra.
No ja przepalam drewnem, więc jest. <laughs>
Pewnie widzowie, jak coś tam będzie, za, ktoś będzie za głośno, jakaś osoba, <clears throat> bo potem pewnie w późniejszych odcinkach już to będzie bardziej ogarnięte, czy ja będę za cicho, czy coś, bo
Chcesz węgla?
Portal! Portal!
też tego jakoś nie testowałem.
Portal!
Ty, portal, chodź do nas, mam to gdzieś.
Ja wiem, jestem obok was, ty.
Już, już zjebałeś yy, kilka rzeczy. W ciągu jednej, jednego odcinka. Dobra. A, tak.
Trzeba sprawdzić jeszcze portal.
No bo miałem, a po co mam?
Dobra.
Aha.
O, liści ci pozbieram trochę, masz.
Okej.
No, to się przyda. Nie wiem do czego, ale się przyda.
Słuchaj.
A! Kurcz.
Chce ktoś złotą łopatę z klątwą znikania?
Po co? Umrzesz to i tak to zniknie. To nie zniknie ci, bo itemy nie wypadają, widzowie. Jak na razie. Na razie włączyliśmy tylko te inwentory, a najwyżej w późniejszych odcinkach się już wyłączy.
Zombie się pali od własnej broni.
Dobra. Teraz tak, co ja muszę tu zrobić? To nie, to nie, co ja tu nie potrzebuję?
Potem.
Tego nie będę potrzebował. Nasiona się przydadzą. To i... <laughs> A, to też tam nie, na razie nie będę. Się tam zrobi. W sumie to będzie potrzebne. Ty masz sadzonki tego, nie? Tego świerkowego.
No, dwanaście.
O, ja mam osiem.
Dobra. To mamy mniej więcej drewno, mamy wszystko. Dobra, to w sumie...
Ja mam osiem, więc wiesz.
Chodźmy tam. No powoli. Można powoli coś tam mniej więcej robić.
O, do.
A?
Masz łóżko?
Mam.
No dobra. Nie, bo zrobiłam jeszcze jedno w razie.
No i tutaj my...
Ja mam osiem wełen.
Tutaj można właśnie sobie zrobić ten teren.
Mam do Oli w razie co.
No, na serio to jest ładny ten, ten teren taki nawet spoko.
Mała.
Wy uciekacie ode mnie powoli.
Nie, nie uciekamy. Teraz się dopiero oddalamy. Bo idziemy na, te, na ten teren. Płaski. No, czy płaski. No to, ale to bardziej płaszczyzna, o. Dobra. Gdzie by tu chciał... Te, te krowy nie zabijaj, bo się przydadzą po prostu.
Zabiję jedną owcę, dwie owce zostawię. To dwie krowy zostawię i starczy. Rozmnoży się.
Siema. O.
To ile? Ostatnią zabij.
No, no to może jeszcze jedno, bo tam jest mała, to chuj.
Chwila, ej. Czym się rozmnażało krowy? Chyba z...
Nie, dobra, nieważne.
Onem. Ale na razie ich nie rozmnażaj.
Dobra.
Ja zro...
A ja chcę...
zrobię zagrodę.
No właśnie.
Dobra, to ja idę zaznaczyć miejsce, gdzie możemy mieć ten teren nasz.
Nie możesz z sadzonkami.
Jakimi sadzonkami? Sianem!
A, to siano mam, ty, i to akurat dwa.
Je... Jesteś Minecraft... Kiedy tyś Minecrafta grał?
Chodź mu... Mu do nogi.
Gdzie ty niby jesteś?
On jest tam.
Chodź mu. Chodź.
E... Dobra.
Zostaw tą krowę.
Nie popatrz.
Zabij tam tą krowę, przecież mamy bliżej jeszcze dwie.
Ale nie.
Zabij ją.
Mućka. <laughs> O!
Właśnie, to właśnie...
O, dużo dała mi tego,
Tylko no, no, no.
Daj to siano.
kurczaka.
Daj siano.
Były tam tych komórek.
Czarnochłop.
Hmm. Pamiętajcie, że nagrywamy odcinek.
<laughs> No właśnie, ty.
Dzięki.
Elmo.
Ja nic nie wiem.
Dobra.
Też nic nie wiem.
Mniej więcej tutaj trzeba...
Wytnie się, wytnie się.
No, jak nie zapomnę.
Czym się rozmnażało owce?
Chodź tu.
Tym samym! Kiedy tyś Minecrafta grał ostatni raz?
Eee, P V P.
A nawet jeśli, to, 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 to jest te... podstawa.
Jaka mała.
Jak grałeś w Minecrafta. Tego się nie zapomina nigdy.
Idę po drewno jeszcze.
Chodź mu, mu, ja cię poprowadzę do zagrody, co?
Dobra, czekaj.
Całuję z krową.
To.
Zajebiste osiągnięcie.
<laughs> Dusi.
No patrz. <laughs> Ja się całuję z krową. Chodź się pocałujemy. <laughs>
Czy, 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 czy.
Co? Co Taś, taś.
O! Ja, ja stoję przed nią, a ona we mnie wchodzi.
Dobra. Dobra. Przestań już.
Ona mnie się zachlina.
Dobra. Tym więcej tutaj by dało się to zrobić, ale... No, mam jakiś tam pomysł, dobra.
Gdzie jest ta zagroda? Daleko?
Nie, tutaj.
A.
Czekaj, jakby to... Dobra, moja...
Mam dwie owce.
Trzeba, trzeba odpalić mózg. Wiem, że go nie mam, ale trzeba go odpalić.
Dobra, dokoń...
Krowa też?
Czekaj, bo muszę dokończyć ten płot.
Ej, ale zgubiłaś owcę.
No wiem, no Jezu!
Dobra, poszło i teraz muszę zrobić sobie skrzyneczki na te całe drewno, bo to jest... Będę po kolei te drewno tu brał.
Chwila, ci pomogę.
Dobra. A co tu są nasiona nagle w tym? Co jest?
Chwila, ja muszę dostarczyć item.
Dobra, poszło. <clears throat> Teraz tak. Yy, czemu ja nie mogę tam dać tej reszty rzeczy? Lagi na serwerze mam. Kapitoli.
Chodź, chodź.
Yy, resztę rzeczy. Dobra, od razu sobie łóżko tu położę, dam sobie tu spawna.
Kici, kici, taś, taś. Chodź.
I weźmiemy sobie te drewno, bo to się przyda.
Albo dobra. Ej, ja wiem, co ja zrobię, ty.
To jest spring, ale jest te dark. Wziąć.
Dobra, ja się stanę farmerem.
Mhm.
Żeby nie było, ja się jestem farmerem. I tu będzie dom.
No nie, zuży... zużyłam mi z klikiem.
Ej, gdzie mam zrobić farmę najlepiej?
Na razie nie rób żadnego domu.
Dla was?
Czemu?
Jakby chodzi mi o Wojtaska.
To farmy.
Nie, bo
Bo jak zrobi domek, to on zrobi kloca.
Ja buduję dom.
To nie rób kloca ino.
Nie, ja nie buduję kloca.
ja buduję klocek. Dobra, idę zrobić farmę.
Jakoś staram się to ładnie zrobić.
Hmm. Nie, bo Mojrek się wkurzy.
No ty głupia krowo, no chodź tu, bo cię walnę. Od tyłu cię walnę.
Taką jakąś taką moją dziwną wizję.
Co?
Co?
<laughs> Co?
Ej, co, co?
Bo powiedziałeś, że miałeś jakąś dziwną wizję.
Buduję dom z moją dziwną wizją.
Aha.
Hmm.
Dobra, muszę to bardziej rozkopać.
Usłyszałem, ja tam usłyszałem co innego.
Ty słyszysz wszystko, co, to, co jest, co ino chcesz usłyszeć.
O!
Dobra.
Zaśpiewaj.
I tutaj robię nieskończone źródełko. I nie robię przy brzegu.
Co ci?
Nie.
Po co ci nisko? Po co ci, co? A nieważne.
No bo nie chce mi się latać cały czas, co nie?
Mm. Dobra, czekaj. Jakby to zaraz zrobić? Chyba damy trochę elementu jasnego. Albo nie, czekaj, właśnie, inaczej. Nie, może nie jasnego, ale... To się...
Jest piesek?
To jest taki... <clears throat> A ten? Taki, nie, damy ten właśnie, damy, damy to. Będzie bardziej jakoś to... No nie mam piecyka. Jakbym miał piecyk, to...
Elmo, masz piecek?
Nie, nie mam.
A, to idę.
Czekaj, zaraz ci go zrobię, jak mam.
Idę. Chwila.
Masz ten obsrany pie- piecyk, o, proszę.
Hmm.
Nie wytrzymam z tymi krowami.
Dobra, zostaw.
Ej, ale krowy s...
Nie, bo chcę je przedzielić na krowy i owce.
No bo ty nie masz ręki do...
Jestem inny. To było dobrze.
Powiedział, że...
Spoko, weź nas jakiś inny.
Ja jestem inny. O. <laughs> Widzisz?
Suń się.
Chodź na most. Idę robić teraz ten.
Ty, domek będzie ładny. Uuu, to fajne. Kładę łóżko na kogoś.
Co?
Nie wiem, kogo to jest.
To jest moje. No to i tak potem będzie przenoszone, nie?
Zaraz wracam na szybko.
Można sobie normalnie spawn pointa tutaj ustawić?
Tak, będziesz miał, a postawisz sobie łóżko, to tak. Chyba trochę za wysoko.
E, miłość, wierność.
Lepiej nic nie ślubuj.
Chodźcie spać.
No już.
Dobra.
<clears throat> Dobra. Ale Elmo nie ma teraz.
Powiem, trzeba położyć spać. Ma, ma zrobionego spawn pointa tutaj?
Mam. Ale nie zabijaj jej. To ci nic nie da, że ją zabijesz.
No, ale nie będzie mogła się odrodzić.
To ci nic nie da, że ją zlikwidujesz. Ona tak będzie na serwerze aktywna.
<gasps> Jajko!
Człowieku.
Jajko i kokos na solo. Ja, y, Mi się chciało spać. Pora wstać, pora wstać. O!
Dobra, już wiem, że będę musiał więcej tego zrobić.
Zarobiście.
Dasz radę, Majrek?
Te.
Coś tam wybuchło. Nasze bloki są zajebiste.
Nasze bloki są.
Dobra. Mm.
Ej, ty. Ci powiem, że...
No.
Idę ulepszać farmę. Dobra, pyk, pyk. Pyk.
No i tak jest jeden, jeden chuj. Jak, jak to będzie stało w sumie.
Zdychaj! Kocham umieć P V P.
Dobra. Yy, na razie jest gitara.
No.
Tutaj
Ma ktoś kości? Może?
nie mam.
To potrzebuję szkieleta. O, za dużo ich tutaj jest. No jeszcze pająk, no i jeszcze czego ty... Kolego, nie pomyliło ci się coś? Dobra, jednak się im pomyliło. O, udało się. Nie wydropił. I teraz ty, no chodź, chodź.
Znaczy tak tutaj? Nie, chyba tak nie. Dobra, ja wiem, że tego świerkowego braknie. W... Tylko że ja nie zabijam mobów teraz, bo mi na tym nie zależy. Mi tu...
Czy ja też nie zabijam mobów cały czas?
Dobra, jest coraz więcej sadzonek.
Co ja zrobiłem w tym momencie?
Najlepiej zrobić taką farmę. No. Akurat dotąd. Dobra. Trochę więcej. I na pewno nie kwadraciak.
Dobra. Coś w tym stylu.
O.
Chyba.
To nasionko.
Czekaj, bo nie wiem. No, jestem, dobra. Źle to zrobiłem. Bo to powinno iść z tej strony. Czyli o jeden muszę to przesunąć. Widzowie. <clears throat> A, zagraj widzu. Ach, te powroty. No, mało się będę odzywał, to też z góry za to przepraszam, bo to jest pierwszy odcinek, właśnie muszę się na nowo wdrążyć.
A to nie jest taki sam, to jest taki sam, to czemu sobie wydropiłeś to?
Nie rozumiem.
Nie, bo wydropiłeś sobie ten.
Mhm. Dobra.
Trzy bloki są.
Dobra, mamy coś takiego. Hmm. Co tu się włączyło? Tu mi się na telefonie włączyło, widzowie. Tak nagle. Dobra, widzę. No i wiem, czy na ten moment nie zakończymy na razie tego. <clears throat> Niestety, no mam dotrwały tylko trzy osoby na koniec. Ale...
Bo czwarta musi jeść.
Dobra, ty jesteś serio, bo jakiś... Wy, wyba-, wybaczcie mu, on jest jakiś nie ten tego dzisiaj, wiecie?
A.
On nie umie liczyć. On nie, jeszcze nie zdał szkoły.
Ile? A.
Dobra. Hmm. To też się przyda. No, nie skoczyłem. Żeby to pewnie się jeszcze w drugim odcinku zmieni. To tak nie będzie wyglądało. Ale
Farma tak samo.
to jest tylko mój na razie taki wymysł.
Chodźmy spać.
To się pewnie jeszcze się coś przerobi.
Dziękuję, dziękuję w sumie za to, że byliście. Taki odcinek, nie wiem, ile to będzie po montażu, trzydzieści minut, dwadzieścia pięć, nie wiem, zobaczymy.
Hm.
Odcinek, odcinek ma prawie teraz w sumie, żeby was nie, w sumie, w sumie nie okłamać, godziny nagrywany, ale mam nadzieję, że uda mi się tak to pociąć, że będzie minimum trzydzieści, dwadzieścia pięć, jakoś tak, tak na pierwszy odcinek. <clears throat> Czy już tu tak trochę nie działo, bo szukaliśmy na początku terenu, szukaliśmy siebie nawzajem, zna-, bo od razu potem takie tam. To zapraszam na kanał Mojrka, tam się powinien też coś niedługo powinno pojawić, ten link będzie też w opisie. Na nasze kiki, na streamy, które też się powinny pojawiać. <clears throat> No i co?
Częściej niż nagrywki, ta. Częściej niż nagrywki.
Znaczy, pewnie tak, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem, ale w skrócie to tak. <clears throat> Ze mną była Mojrek, który gdzieś tam przy wozie latał,
Był.
Jest.
Wojtek, no i właśnie Elmo teraz przyszła i, i Ola, która była, ale też się pewnie pożegnała i trzymaj ta.
No i tak muszę kończyć.
Zaginęła w akcji.
Siema.
Tak.
Pa!